Hej, Bruski, grabarz Zawiszy!
To miłość do klubu i poszanowanie jego ponad pięćdziesięciosiedmioletniej wtedy historii sprawiły, że na ulicę Gdańską sto sześćdziesiąt trzy powróciła nadzieja. To poczucie odpowiedzialności za los ukochanego i tak ważnego dla Bydgoszczy klubu nie pozwoliło nam porzucić go w latach, gdy wszyscy się od Zawiszy odwrócili, gdy tułał się po peryferiach piłkarskiej rzeczywistości. Wola zbudowania silnej drużyny piłkarskiej, powrotu do centralnej klasy rozrywkowej determinowały działanie wielu osób, które nie zwracając uwagi na przeciwności z uporem kontynuowały swoją misję. Efektem tych wielu lat ciężkiej, wręcz syzyfowej pracy był powrót Zawiszy do drugiej ligi, a następnie już w ramach spółki z miastem Bydgoszcz awans do pierwszej ligi. Trzy lata temu kilkadziesiąt tysięcy bydgoszczan brało udział w zorganizowanej w całości przez kibiców Zawiszy fecie z okazji awansu do Ekstraklasy. Bez wątpienia było to jedno z najważniejszych wydarzeń w naszym mieście na przestrzeni kilkunastu ostatnich lat. Nikt wtedy nie przypuszczał, że już wkrótce Radosław Osuch rozpocznie proces niszczenia wszystkiego, co związane było przez ostatnie lata z odbudową piłkarskiego Zawiszy. O ile przesłanki takiego, działa, <clears throat> takiego działania człowieka, który z Zawiszy chciał wycisnąć jak najwięcej do własnej kieszeni, stały się jasne dla każdego, o tyle pana postawa, panie prezydencie Bruski, była rozczarowaniem, a wśród wielu Bydgoszczan wzbudziła oburzenie. Ważne jest dla nas, kibiców Zawiszy i mieszkańców Bydgoszczy, to aby do końca wyjaśnić i poznać powody pana zachowania i przyczyny zaniechań, które w efekcie doprowadziły do bezprecedensowego upadku klubu, będącego jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek Bydgoszczy i to w roku jubileuszu siedemdziesięciolecia jego powstania. Panie Bruski, jako prezydent Bydgoszczy miał pan wszystkie instrumenty, aby przewidzieć, zareagować i powstrzymać osobę, która wykorzystała pana do napchania sobie kieszeni i ośmieszenia naszego miasta w Polsce. Pan jednak nie zrobił nic, aby tej kompromitacji zapobiec. Na kogo teraz pan zrzuci winę i powie już słynne: to nie ja, ja nie jestem stroną. Komu, do, <clears throat> komu da pan do podpisania kolejną lojalkę? Zapewne następnymi ofiarami pana działań staną się dyrektorzy szkół tworzących M U K S C W Z S Bydgoszcz. Ci panowie z wielkim i nieukrywanym entuzjazmem, co było widać na konferencji, przyjęli pana autorski projekt budowania wielkiej piłki. Pewnie marzyli o tym przez całe życie, a jeżeli przypadkiem któremu z nich przyszłoby do głowy, <clears throat> że wbrew jego woli jest wciągany przez prezydenta miasta w kolejny konflikt, to pan ma wypróbowane metody, jak te czarne myśli wyeliminować. Panie Bruski, jesteśmy tu dzisiaj, ponieważ mamy prawo, jako mieszkańcy Bydgoszczy i kibice Zawiszy, protestować przeciwko pana działaniom, wskazywać zaniedbania i zaniechania, których się pan dopuścił, a które doprowadziły do upadku Zawiszy, i żądać od pana takich rozwiązań, które faktycznie sprawią, że Zawisza nie zginie z piłkarskiej mapy Polski.